Ila cicho niosła tacę z winem do lśniącej sali bankietowej VIP, wtapiając się w morze luksusowych garniturów. Kierownik hotelu spojrzał na nią groźnie. Idź powoli. Nie rozlej na dywan za $1 000 000. Amerykański gość prychnął. Taki poziom obsługi w pokoju VIP. Lejla pochyliła głowę, cicha jak cień. W tym momencie wszedł japoński miliarder, uwalniając szybki strumień japońskiego, który wprawił całą salę w zakłopotanie. Napięcie wzrosło, gdy zaczął się marszczyć, a Ila powoli ukłoniła się przed odpowiedzią w bezbłędnej japońszczyźnie. Jej serce było ciężkie tego ranka, cięższe niż taca, którą teraz niosła. Obudziła się z SMS-em od mamy, krótkim i chłodnym. Twój ojciec jest rozczarowany, że wciąż to robisz. Żadnego dzień dobry. Żadnego jak się masz, tylko to. Ila wpatrywała się w ekran. Jej kciuk zawisł, chcąc odpisać coś ostrego, coś prawdziwego. Ale nie zrobiła tego. Nigdy tego nie robiła. Wsunęła telefon do kieszeni, włożyła swój wyblakły szary mundur pokojówki i udała się do hotelu. Ciężar tego SMS-a trzymał się jej przez cały dzień jak wilgotne powietrze przed burzą. Była przyzwyczajona do tego, jak oczekiwania jej rodziny na nią naciskały. Ale dzisiaj kłuło głębiej. Miała 23 lata, pracowała w zawodzie, który nazywali poniżej jej godności w kraju dalekim od marmurowych sal jej dzieciństwa. A mimo to nie mogli pozwolić jej oddychać. Sala bankietowa buzowała władzą. Mężczyźni w dopasowanych garniturach, kobiety w diamentach, które łapały światło żyrandola. Ila przemieszczała się między nimi, niewidzialna. Nauczyła się znikać wcześnie, kiedy była dzieckiem, a przyjaciele jej rodziców głaskali ją po głowie, mówiąc: taka cicha, mała istotka. Nienawidziła tego wtedy, ale teraz była to jej zbroja. Nikt nie zauważał jej prostej twarzy, jej miękkich, czarnych włosów zapiętych z tyłu, jej dłoni zgrubiałych od sprzątania. Nikogo to nie obchodziło i to było w porządku. Nie była tu po to, by być widzianą. Była tu, by dowiedzieć się, kim jest, gdy nikt nie patrzy. Kobieta w eleganckiej czerwonej sukience, z paznokciami pomalowanymi na tę samą barwę, przyłapała wzrok Ili, gdy przechodziła. Trzymasz tę tacę, jakby była linią ratunkową, powiedziała, jej głos ociekający rozbawieniem. Ludzie wokół niej zaśmiali się, ich oczy przeniosły się na zniszczone buty Ili. Czy oni w ogóle was nie szkolą, żebyście wyglądali profesjonalnie? Dodała kobieta, unosząc brew. Palce Ili zacisnęły się na tacy, ale ona szła dalej, jej twarz nieruchoma. Postawiła szklankę dla innego gościa, jej ruchy precyzyjne. Kobieta w czerwieni patrzyła, czekając na reakcję, ale Ila nie dała jej żadnej. Po prostu szła dalej, jej milczenie głośniejsze niż śmiech. Gdy Ila dolewała do szklanki, mężczyzna w wyraźnym smokingu nachylił się blisko, jego woda kolońska ostra. Nie pasujesz tu, kochanie, powiedział, jego głos niski, ale celowy, przeznaczony dla jej uszu samych.
To jest dla graczy, nie sprzątaczek. Uśmiechnął się szeroko, poprawiając spinki do mankietów, oczekując, że się skurczy. Dłoń Ili zatrzymała się w połowie nalewania, butelka wina stabilna. Spojrzała na niego, jej oczy spokojne, ale przeszywające, i powiedziała: pracuję. Jej głos był miękki, ale niósł ciężar, który sprawił, że się cofnął. Jego szeroki uśmiech zafalował. Skończyła nalewać, odwróciła się i odeszła, zostawiając go patrzącego za nią, jego spinki do mankietów błyszczące bezużytecznie w świetle. Hej ty! Warknął głos. To był kierownik hotelu, szczupła kobieta ze ściągniętymi ustami. Jej identyfikator brzmiał Cheryl. Nachyliła się blisko, jej oddech ostry od gumy miętowej. Twój mundur jest pognieciony, żenujące. Popraw to, zanim zawstydzisz nas wszystkich. Ila skinęła głową, jej twarz pusta. Przesunęła tacę do jednej ręki, wygładzając spódnicę drugą. Cheryl się nie ruszyła, po prostu tam stała, oczy wąskie. Pierwsza noc na późnej zmianie, co? Inny pracownik, młody facet z zaczesanymi do tyłu włosami, wtrącił się zza baru. Uśmiechnął się szeroko, jakby przyłapał ją na czymś. Ila nie odpowiedziała. Odsunęła się. Jej buty ciche na pluszowym dywanie. Amerykański gość, mężczyzna z czerwoną twarzą i Rolexem, który błyszczał jak ostrzeżenie, pomachał na nią. Wino, powiedział, nie patrząc na nią. Nalała stabilnie, płyn łapiący światło. Spojrzał w górę, marszczeć się. Nie chcę niezdarnych pracowników przy stole. Przyślij kogoś innego. Jego głos niósł się i kilka głów się obróciło. Szczęka Ili zacisnęła się, ale tylko skinęła głową, cofając się. Pokój wydawał się teraz zimniejszy, powietrze gęste od osądu. Stała przy ścianie, taca stabilna, jej oczy skanując tłum. Widziała to wszystko. Sztuczne uśmiechy, szybkie spojrzenia, sposób, w jaki ludzie się wzajemnie oceniali. Dorastała w takich pokojach, ale wtedy była po drugiej stronie tacy. Nagłe brzęknięcie szkła sprawiło, że się odwróciła. Gość, wysoki mężczyzna z jedwabnym krawatem i zadowolonym uśmiechem, strącił widelec na podłogę. Spojrzał na Ilę, wskazując. Podnieś to! Powiedział wystarczająco głośno, by stół usłyszał. Po to tu jesteś, prawda? Inni zachichotali, ich oczy na niej. Ila odstawiła tacę, uklękła i podniosła widelec, jej ruch płynny. Gdy wstała, mężczyzna oparł się do tyłu, uśmiechając się szeroko. Ostrożnie teraz. Nie potknij się. Nie chcielibyśmy zrujnować tego dywanu. Śmiech stał się ostry, tnący. Ila położyła widelec na stole, jej twarz spokojna, jej oczy spotykające jego przez krótką, nieustępliwą chwilę, zanim się cofnęła. Drzwi się otworzyły i wszedł japoński miliarder. Był starszy, może 60, z twarzą jak rzeźbiony kamień. Jego garnitur był prosty, ale ostry, jego obecność cięższa niż kogokolwiek innego. Ukłonił się lekko i powiedział dobry wieczór po japońsku, jego głos niski. Potem zaczął długą, rytmiczną wypowiedź pełną precyzyjnych terminów biznesowych. Fuzje, aktywa, harmonogramy. Amerykańscy miliarderzy poruszyli się na swoich miejscach, ich twarze puste. Jeden nachylił się do sąsiada, szepcząc, co on mówi.
Pokój stał się napięty, cisza rozciągająca się. Zmarszczka miliardera pogłębiła się, jego ręce złożyły się ciasno przed nim. Ila stała nieruchomo, jej taca wyważona, rozumiejąc każde słowo. Spędziła lata w Tokio, studiując, słuchając, ucząc się języka, aż poczuła się jak swój własny. Słyszała frustrację miliardera, sposób, w jaki jego ton przesunął się z formalnego na zjadliwy. Nikt inny tego nie uchwycił. Po prostu gapili się, zagubieni. Kierownik hotelu Cheryl machnęła na nią ręką. Nie wtrącaj się, syknęła. Jesteś tylko pokojówką. Oczy Ili przeniosły się na nią, potem z powrotem na miliardera. Jej palce zacisnęły się na tacy. Kelner w pobliżu, ten sam facet z baru, nachylił się. Myślisz, że rozumiesz japoński? Dalej masz. Jego głos był wystarczająco głośny, by inni usłyszeli i kilku gości zachichotało. Klatka piersiowa Ili zacisnęła się, ale jej twarz pozostała spokojna. Wzięła powolny oddech, jej oczy stabilne. Amerykański gość, kobieta z platynowymi włosami i napięty uśmiechem warknęła. Czy ktoś tu mówi po japońsku? Jej ton był ostry, jakby karciła pokój. Nikt nie odpowiedział. Zmarszczka miliardera pogłębiła się, jego ręce złożyły się ciasno przed nim. Gdy Ila stała przy ścianie, wspomnienie zamigotało. Miała 19 lat, siedziała w tokijskiej klasie, jej profesor kiwając głową, gdy tłumaczyła złożoną umowę handlową. Jej koledzy z klasy klaskali, ich twarze jasne od szacunku. Teraz w tym pokoju była niczym innym jak parą rąk trzymających tacę. Kontrast palił, ale nie pozwoliła, by to pokazać. Dostosowała uścisk, jej knykcie blade. Głos miliardera stał się ostrzejszy, jego słowa teraz o zaufaniu i zaangażowaniu. Wyłapała każdy niuans, jej umysł galopujący, by nadążyć. Gość w pobliżu zakaszlał, mruczący. Niech ktoś zdobędzie prawdziwego tłumacza. Wargi Ili zacisnęły się razem, ale pozostała nieruchoma, czekając. Kobieta w złotej sukience. Jej szminka odcień zbyt jasny szeptała głośno do swojej towarzyszki. Spójrz na nią. Stojącą tam, jakby była częścią tego. To żałosne. Słowa niosły się, przecinając szum pokoju. Ramiona Ili zesztywniały, ale się nie odwróciła. Sięgnęła po pustą szklankę na pobliskim stole, jej ruchy celowe, jej palce muskając trzon. Kobieta ciągnęła dalej, jej głos rosnący. Powinni lepiej sprawdzać swój personel. Ila postawiła szklankę na swojej tacy, kliknięcie ostre w ciszy. Spojrzała na kobietę, jej wzrok stabilny, a słowa kobiety załamały się, jej szminka nagle krzykliwa pod światłami. Ila wystąpiła naprzód. Odstawiła tacę na bocznym stoliku, szklanki brzęczące cicho. Ukłoniła się głęboko i formalnie w sposób, którego nauczyła się w Tokio. Potem przemówiła, jej głos czysty i stabilny, jej japońszczyzna bezbłędna. Powtórzyła słowa miliardera, tłumacząc je na precyzyjną, profesjonalną angielszczyznę. Pan Takahashi proponuje wspólne przedsięwzięcie z waszymi firmami, koncentrując się na zrównoważonej energii. Prosi o zobowiązanie do redukcji emisji o 30% w ciągu 5 lat.
Pokój ucichł. Taca nie drżała. Miliarder zatrzymał się. Jego oczy rozszerzyły się. Potem po raz pierwszy uśmiechnął się. Powietrze przesunęło się jak burza przerywająca. Amerykańscy goście gapili się, ich usta na wpół otwarte. Cheryl, kierownik, jąkała się. Ty naprawdę mówisz po japońsku? Jej głos był wysoki, niemal oskarżający. Leila nie odpowiedziała, po prostu kontynuowała tłumaczenie, gdy miliarder mówił ponownie, jej słowa dopasowane do jego rytmu. Amerykański gość, ten z Rolexem, mruknął, nie ma mowy. Ten język jest szalenie trudny. Jego głos był niski, ale niósł się. Kelner z baru wymuszył śmiech. Prawdopodobnie zapamiętała kilka linijek. Oczy Ili nie zamigotały. Kontynuowała, jej głos spokojny, używając sformułowań na poziomie negocjacji, które uciszyły pokój. Kobieta przy stole, jej kolczyki błyszczące jak małe żyrandole, nachyliła się do przodu. Gdzie w ogóle się tego nauczyłaś? Zapytała, jej ton ostry od niedowierzania. Nie wyglądasz, jakbyś była gdziekolwiek blisko Japonii. Słowa wylądowały jak policzek, a pokój wstrzymał oddech. Ila zatrzymała się, jej ręce składając